Wodnik, dobry wieczór. U wodnika jest duch działania pokazany, a raczej mm, taka próba ochronienia się, czyli tutaj bardzo duża protekcja, jeżeli chodzi o wodnika, nad nim samym, żeby nie wdawać się w znajomości, nie wracać do znajomości, które kiedyś przyniosły e, obciążenie, powiedzmy w ten sposób. Mm. Wodnik broni się przed miłością. Ja nie dopuszczam do siebie miłości, ja nie chcę miłości, um, ponieważ, ponieważ ja muszę się zadawać z taką osobą, która wie, czego chce. Wodnik pokazuje, ja nie wezmę byle kogo. Ja nie wezmę kogoś, kto sam nie ma ustalonych priorytetów, jeżeli chodzi o znajomości szeroko pojmowane. Ja, wodnik, nie zamierzam dawać swojego czasu, swojej energii tym osobom, czy tej konkretnej. Nie zamierzam cierpieć ponownie i do siebie dochodzić. Ja mam dość tych wyzwań związanych z ludźmi, którzy zalewają mnie swoją taką toksyczną energią, tym kwasem, że ja, wodnik, się topię i rozpuszczam. Dość, zdecydowany dość, jeżeli chodzi o, przepraszam, głupich ludzi. Wodnik jest tutaj bardzo szczery sam ze sobą. Wodnik tutaj bez, bezceremonialnie rozprawia się um, z osobami, które próbują się w jakiś sposób zbliżyć, ale ten już wyczuwa, co się święci, co będzie nie, że będzie coś nie tak. Wszelkiego rodzaju o, tutaj znajomości, które bardziej szkodziły, aniżeli mm, pomagały. Wodnik mówi, nie zawracam sobie tym głowy. Ja już mam dość, już dziękuję, nie chcę nic wiedzieć, nie chcę poznawać, nie mam na to ochoty. Nie mam absolutnie żadnego życzenia, żeby, <laughs> żeby e, do tego dążyć i bardzo ściśle się tego trzymam. Bardzo stanowcza, bardzo konkretna, ale z drugiej strony świadoma energia u wodnika, która mówi mm, o tym, kto będzie gościć w wodnika życiu. Kto będzie mieć możliwość Nawiązania z nim zdrowej relacji, zdrowej, to jest najważniejsze słowo tutaj, które podkreślam. Zdrowa relacja, zdrowa znajomość, zdrowa przyjaźń. Tutaj absolutne zamknięcie na wszelaką toksyczność i um, szkodzące, szkodliwe działania, zachowania innych osób, których wodnik tutaj ma serdecznie dość. Wodnik się w to nie angażuje, wodnik w to nie wchodzi. Woli samotność, wybierze samotność, aniżeli byle jakość. Niska jakość byle jakich ludzi wodnika tutaj absolutnie nie obchodzi. Bardzo asertywnie i bardzo zdrowo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.